Привет, меня зовут Kasia. Mój parien kupił mi nowy maszynu, потому что chcieć pokazać, что у нас есть деньги.
Cześć, ja nazywam się Ania Lucińska, jestem aktorką i prezenterką telewizyjną. Motoryzacją interesuję się tak naprawdę od zawsze, dlatego chcę pokazać Wam świat samochodów z mojego, kobiecego punktu widzenia. Będzie tu o autach, ale też o jedzeniu i podróżach, czyli o moich trzech największych pasjach. Jesteście gotowi? To zapraszam Was na mój kanał Lucińska Shows. Woo! Panie Kniesik, Dankeschön! Powiem, że ten Mercedes jest bardzo elegancki. Nie dość, że porządny, to jeszcze taki ładny. To jest Mercedes G sześćdziesiąt trzy A M G. Czerwony. A czy wiecie, skąd w ogóle wzięło się oznaczenie G? Moi drodzy, G wzięło się od nazwy Geländewagen. Geländewagen!
Geländewagen.
Czyli po niemiecku samochód terenowy. Przez to, że ten samochód był projektowany dla wojska, tak naprawdę był autem wojskowym na samym początku, to testowano go w różnych hardkorowych warunkach, między innymi na Saharze, na kole podbiegunowym i na dziurawych polskich drogach. No, oczywiście to ostatnie to, to taki mały żart. Chociaż jest to niemieckie auto, jest produkowane przez Austriaków. Firma Daimler zawiązała kooperację z firmą Steyr-Puch i produkuje ten samochód w Graz. A w Graz urodził się nikt inny jak sam Arnold Schwarzenegger.
I'll be back.
I to właśnie on był jednym z pierwszych klientów tego modelu w Stanach, który wówczas był wypuszczony właśnie pod nazwą Puch. A czy wiecie, z czym kojarzy mi się sylwetka tego samochodu? Ano z tym. Przypominam, ten program nie jest sponsorowany przez... Nie jest. Jeżeli myślicie, że Mercedes G sześćdziesiąt trzy, który ma pięćset osiemdziesiąt pięć koni, jest najmocniejszą wersją Gelendy, to jesteście w błędzie, bo nie zapominajmy, że Mercedes klasy G to ulubiony model firm tuningowych. I tak na przykład Brabus zaprezentował Mercedesa G, który miał dziewięćset koni mechanicznych. Ciekawa jestem, czy by sprzedali mi takiej w wersji różowej. Ten Mercedes G sześćdziesiąt trzy ma silnik V osiem, ale kiedyś Mercedes zaprezentował model, który był oznaczony G sześćdziesiąt pięć w wersji V dwanaście. A teraz sprawdzamy, co G sześćdziesiąt trzy kryje pod maską. I teraz, żeby znaleźć uchwyt, który otwiera, e, klapę od silnika, trzeba zanurkować bardzo głęboko.
Na początku miałam pewne problemy, żeby ten uchwyt znaleźć, ale się udało. I teraz sprawdzamy. Tara! Otwiera się trochę jak moje łóżko. No ale słuchajcie, każdy silnik A M G w wersji G sześćdziesiąt trzy jest składany ręcznie, moi drodzy. I na silniku, każdym silniku znajduje się plakietka z imieniem i nazwiskiem osoby, które ten silnik składała. I tutaj pan Wimukhi Kniesik e, składał ten silnik. Panie Kniesik, Dankeschön for this schönen um, silniken. Silnik to czterolitrowe V osiem, pięćset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Właśnie to. Mimo że jest to już trzecia generacja Gelendy, to niektóre elementy w tym samochodzie się nie zmieniają. Tak jak na przykład te oto wystające kierunkowskazy. Prawie pionowo ustawiona szyba, wystające wycieraczki, wystające zawiasy. Retro klamki, które tak naprawdę dosyć ciężko się otwiera. Trzeba wcisnąć ten przycisk. Dla kobiet no może to być problematyczne, ja właśnie sobie złamałam paznokieć przez to, no ale czego się nie robi dla Mercedesa. Otwieramy drzwi. Jak to wygląda? Naciskamy przycisk, drzwi się otwierają, a żeby je zamknąć, nie wystarczy zrobić czegoś takiego. Trzeba tymi drzwiami po prostu bardzo mocno trzasnąć i są zamknięte. Szlusy! Szlosem! Ale gdzie tu jest rura wydechowa? Tu jej nie ma. Zapraszam z tej strony. I tu znajduje się nie jedna, a dwie rury wydechowe. I to jest tak naprawdę chyba jedyne auto terenowe, w którym montuje się seryjnie układ wydechowy w tym miejscu. Mi generalnie przychodzą na myśl tylko dwa auta, w których w taki sposób są montowane rury wydechowe. To jest Dodge Viper i Mercedes McLaren S L R. A teraz bagażnik. Zobaczcie, nie otwiera się on do góry, tylko tara, w ten sposób. I pierwsza rzecz, która rzuca mi się absolutnie w oczy, to jest po pierwsze klamka, karbonik, przeszywana skóra, no elegancja Francja, a może raczej elegancja Niemcy. czterysta pięćdziesiąt cztery litry, to jest naprawdę sporo, aczkolwiek na tak duży samochód ten bagażnik wydaje się stosunkowo mały. To co, gotowi na test? Test walizki.
Przyznaję, że absolutnie nie dobrałam tej walizki pod kolor samochodu. Taka już była. Jedna z moich największych walizek. Sprawdzamy, czy ona się zmieści. E, samochód jest dosyć wysoki, więc jeżeli nie ma się pomocy mężczyzny,
Czy byłby pan tak uprzejmy i pomógł mi zdjąć bagaże?
to trzeba to zrobić samemu. Okej, walizka się zmieściła i w taki sposób zobaczymy, czy da się ją ustawić pionowo też. I to nie jedna, pewnie druga też by się zmieściła. Można jechać na niemieckie wakacje. <laughs> Jak to się składa? O! No generalnie jest to uchwyt dla psów, no. Teraz zaglądamy do środka. Wchodzę na próg, bo samochód jest naprawdę bardzo wysoki. Trzaskamy mocno drzwiami, zamykamy. Sprawdzam, czy mieści się kubek do kawy. Raz, dwa, mieści się, czyli mój akcept główny jest, jest ok. Sprawdzamy schowek. To mnie zawsze ciekawi. No ten jest stosunkowo mały. Witają nas na dzień dobry dwie książki. Jedna to jest instrukcja obsługi Mercedesa klasy G, druga to jest książka, e, która jest tylko i wyłącznie instrukcją obsługi do tych ekraników zamontowanych tu na tym fotelu, z jednej i z drugiej strony. Nie jedna książeczki, a dwie. Jedna ma ponad sześćset stron, druga ponad pięćset. Ale bardzo ciekawym i zastanawiającym elementem w tym schowku jest coś takiego tu. E, ja na początku <laughs> miałam skojarzenie do przyrządu do ostrzenia noży. Nic bardziej mylnego, moi drodzy, ponieważ to jest dla osób, które, tak jak ja, mają problem, e, gdzie trzymać drobne. I ja wyciągam swoje drobniaki. Uwaga, przepiękne miejsce na bilon. Raz, dwa, trzy. I teraz możemy, jadąc sobie gdzieś na parking, nie mamy takiego woreczka, tylko sobie elegancko otwieramy nasz schowek i wyciągamy potrzebne nam monety do zapłacenia, żeby zaparkować to przepiękne auto. Systemy bezpieczeństwa są aktywne. Ach, V osiem, ten dźwięk. To mi się podoba. Pierwsze co, kierownica. Fajnie się ją trzyma, jest wygodna, duża. No w końcu jest to A M G.
Dalej, pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to oczywiście bardzo długi wyświetlacz. Z punktu widzenia kobiety nie jest on do końca um, fajny w użyciu, ponieważ widać na nim po prostu kurz. W tym miejscu jest taka duża przerwa pomiędzy tym ekranem a, a tutaj tą deską. Widać ten kurz, ciężko się go pozbyć, więc to ode mnie Mercedes dostaje duży minus. Tak samo jak dotykamy ten ekran, zostają odciski palców. No cóż, można wybaczyć, ok. Idąc dalej, tunel, tunel środkowy, tu znajduje się oczywiście touchpad, mamy w tym miejscu pokrętło, ale jedna bardzo fajna rzecz, w momencie kiedy nacisniemy, naciśniemy ten przycisk, nasz silnik będzie wydawał bardziej rasowe dźwięki. Zostawię go włączony w ten sposób. E, bardzo ładny, porządny, elegancki zegarek, porządna firma. Dalej mamy bardzo ładnie wyglądające metalowe przyciski. To jest chyba imitacja karbonu, ale wygląda całkiem elegancko i ładnie. Tu, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, przyciski do zmiany dyferencjałów. Na przód, na środek i na tył. Ale, moi drodzy, tak naprawdę w tym samochodzie podoba mi się najbardziej jedna rzecz. Siedzi się w nim po prostu wysoko. Wszystko i wszystkich widać. Jak się jedzie. Na trzy, cztery gaz do dechy. Trzy, cztery! Woo! Ha! Kto słyszał ten dźwięk? <laughs> Ja. Właśnie operator powiedział mi, że mam jechać płynnie. Nie wiem, co miał na myśli.
Pan operator.
Pan operator, przepraszam. Czy ten samochód dużo pali? Odpowiedź brzmi tak, pali i to bardzo dużo, ale ma do tego święte prawo. Dlaczego? Po pierwsze, pięćset osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych robi swoje. Maszyna waży dwie i pół tony, a rozpędza się do setki w cztery i pół sekundy. Na baku o pojemności stu litrów myślę, że całkiem daleko możemy dojechać. Fajną rzeczą, której nie zobaczycie, ale z pewnością poczujecie, to boczki fotela pompowane w trakcie skręcania, czyli tak zwany aktywny fotel. Widzimy, widzimy, bardzo ładnie hamuje, wszystkie systemy bezpieczeństwa są aktywne. Samochód dzwoni, tudzież pyka wtedy, kiedy przede mną znajduje się jakieś zagrożenie. A czasami się naprawdę to może przydać. To jest taka kolejka do maka. W tym samochodzie, nieważne gdzie się jedzie, ale zawsze się w nim dobrze wygląda, nawet jadąc na stację po hot doga. Co właśnie w tym momencie robię.
No więc tak, powiem, że ten Mercedes jest bardzo elegancki i pasuje do eleganckich kobiet, takich jak moja koleżanka. Mercedes G sześćdziesiąt trzy A M G po pierwsze dużo pali, po drugie ciężko zaparkować nim w mieście, po trzecie w tej wersji kosztuje blisko milion złotych. Ale żeby te minusy nie przesłoniły plusów, jeżeli chcecie być zauważeni, to w tym aucie z pewnością Wam się to uda. To auto jest absolutnie fenomenalne, wyjątkowe i niepowtarzalne.